Pi pa pa para pom. Pi pa para pom. Pi pa pa para pom. Pa pa para pom. I what is happening? Pa pa para pom.
Kurwa, tu już, tu już jest dla mnie za grubo.
Za grubo? Dla mnie całe życie jest za grubo.
Ogień! Tak jakby tak w lato, by tak wylewało, to ja.
I to mostek wy... Ła, mostek wylał. Trzeba, trzeba to uwiecznić, ty.
Kurwa, łas ma to, spierdalaj.
Nie przeklinaj tutaj.
Ryba, ryba teraz, ryba.
Co?
Grubo!
Ała. No pajka pała, idź stąd z tym.
O, pała, pała, to.
Wała stała i się popawała.
A nie start!
O, o, słodkiego, miłego życia! Wysłodkiego.
Maniek!
Tu!
Maniek, sum.
Gdzie?
Ła.
Dzięki macie. Już mnie ochlapał.
Dobra, kończymy.